Osobista duchowość ateistyczna. Zacznijmy od początku wszystkiego wielkiego wybuchu. W jednej chwili wybuchła cała energia, która dziś przenika wszechświat, ożywia nas i tworzy wszystko, co nas otacza. Albert Einstein nazwał to równaniem E równa się mc, a Stephen Hawking określił jako tkaninę wszechświata. Jednak czy ta tkanina przestrzeń, czas, energia i materia nie przypomina idei boskiej substancji Barucha Spinozy? Dla niego Bóg i natura były jednym, nieskończoną esencją przenikającą wszystko. Może więc nauka i filozofia mówią o tym samym, choć różnymi językami? Według mnie można założyć, że tkanina wszechświata i boska substancja, boska esencja Barucha Spinozy, to jest jedno i to samo. Tylko my, ludzie współcześni, potrafimy to już w miarę ogarnąć rozumem, a kiedyś zwyczajnie używano do tego poezji religijnej. A ponieważ zarówno Budda, jak i Chrystus mówili o boskości, ale nie mówili bezpośrednio o tym, czym On jest, w końcu sam Jezus powoływał się na Ojca w niebie, ale nie mówił bezpośrednio, czy Ojciec jest osobą, można przyjąć, że obydwoje byli duchowymi przewodnikami, mu nam te same teksty o boskości co Spinoza. A boska esencja, będąca jednocześnie naturą i wszystkim, co nas otacza, od człowieka, przez drzewo po kamyk przy drodze, można założyć, że pochodzi od czegoś boskiego. I ta energia może być czysto z naukowego poziomu opisana definicją jako forma bóstwa, ale traktuję to w tym momencie osobiście. Przejdźmy teraz do Chrystusa, symbolu duchowego przewodnictwa. W tradycji chrześcijańskiej Chrystus jest drogą do jedności z Bogiem. W ujęciu filozoficznym można go jednak postrzegać jako archetyp wewnętrznej transformacji, wzór życia w harmonii z uniwersalnym porządkiem. Jego nauki, takie jak miłość, przebaczenie i odrzucenie materializmu, wciąż inspirują nas do refleksji nad tym, co naprawdę ważne. Chrystus mówił o byciu Synem Bożym, tak samo jak mówił o nas jako dzieciach Bożych. Bylibyśmy więc razem jedną wielką, boską rodziną, i to rodziną pochodzącą od Boga, którego definicja pokrywa się z definicjami Spinozy i Hawkinga, ujmując to poetycko, chodziłoby o coś w rodzaju boskiej tkaniny wszechświata. I to ona tworzy zarówno ten kamyk przy drodze, jak i ożywia i nadaje naszym neuronom celowość, tworząc nasze myśli. Ale co, jeśli odrzucimy wiarę w osobowego Boga? André Comte-Sponville pokazuje, że duchowość nie wymaga religii. Duchowy ateizm mówi o kontemplacji rzeczywistości, miłości do życia i poczuciu jedności ze światem nie przez dogmaty, lecz przez doświadczenie. Tkanina wszechświata, energia, którą nauka opisuje, może być dla ateisty równie inspirująca, co boska substancja dla Spinozy. I wreszcie dochodzimy do pytania, które dręczy ludzkość od wieków, jaki sens mają nasze dążenia do bogactwa i sukcesu, skoro ostatecznie wszyscy stajemy przed wyborem trumny. Materialne cele, choć kuszące, są ulotne.
Prawdziwa wolność nie polega na posiadaniu, lecz na byciu. Wolność duchowa to zdolność oderwania się od iluzji i odnalezienia sensu w miłości, wdzięczności i prostym istnieniu. Drodzy słuchacze, życie to nieustanne poszukiwanie jedności z sobą, z innymi, z wszechświatem. Niezależnie od tego, czy patrzymy na rzeczywistość przez pryzmat religii, filozofii czy nauki, prowadzi nas ta sama myśl, wszystko jest połączone. I to właśnie w tej jedności odnajdujemy naszą wolność. I ja, jako ateista, wychowany w rodzinie katolickiej, chciałbym połączyć mój ateizm z potrzebą odczuwania duchowości i zawierzenia w swojego życia w jakiś boski symbol opisany nauką, coś co opisałem wcześniej, a może być upersonifikowane postacią takiego Chrystusa. Ale najlepiej by dla mnie było, gdyby moje idee pokrywały się z ideami innych i mógłbym się nimi dzielić z innymi i żyć w mniejszej lub większej wspólnocie osób niedążących do wzajemnej dominacji, ale wspierających się wzajemnie, bo ta idea jest o wiele piękniejsza niż samo dobro materialne, które oczywiście jest niezbędne do przeżycia w dzisiejszych czasach. Czy mógłbym być zatem jednocześnie chrześcijaninem i ateistą, lub czy mógłbym stworzyć własną filozofię? Chcę czuć ten pierwiastek duchowy, bo z tego, co można wywnioskować po nauce psychologii, w większości wypadków jesteś tym, co masz w głowie i tylko jeśli traktujesz siebie jak golonkę, to tym bezdusznym mięsem sam się stajesz bezpośrednio dla siebie samego. A jeśli sam sobie wyśnisz swój raj, swoimi własnymi przemyśleniami lub fantastyką, to właśnie tam pójdziesz i nikt cię przed tym nie broni, żeby tam być. A ile czasu tam będziesz, to już raczej zależy od ciebie. Dziękuję.